Lokalne struktury dialogu. Punkt 31. Działanie na rzecz dialogu ekumenicznego, jakie zarysowało się od czasu Soboru, nie jest bynajmniej prerogatywą Stolicy Apostolskiej, ale także zadaniem poszczególnych kościołów lokalnych lub partykularnych. Specjalne komisje, których zadaniem jest szerzenie ekumenicznego ducha i działalności ekumenicznej, zostały powołane przez Konferencję Episkopatów i przez synody katolickich kościołów wschodnich. Analogiczne i właściwe struktury działają na szczeblu poszczególnych diecezji. Inicjatywy te są świadectwem konkretnego i powszechnego zaangażowania się Kościoła katolickiego w realizację soborowych wskazań dotyczących ekumenizmu. Jest to istotny aspekt ruchu ekumenicznego. Dialog nie tylko został podjęty, ale stał się wyraźną potrzebą, jednym z priorytetów Kościoła. W konsekwencji udoskonaliła się też technika dialogowania, co sprzyjało zarazem umacniania się ducha dialogu. Chodzi tu przede wszystkim o dialog podjęty między odpowiednio wykształconymi rzeczoznawcami na zebraniach chrześcijan z różnych kościołów czy wspólnot, w czasie którego to dialogu każdy wyjaśnia głębiej naukę swej wspólnoty i podaje przejrzyście jej znamienne rysy. Niemniej dla każdego wiernego byłoby korzystne poznanie metody, która umożliwia dialog. Punkt 32. Jak stwierdza deklaracja o wolności religijnej, prawdy trzeba szukać w sposób zgodny z godnością osoby ludzkiej i z jej naturą społeczną, to znaczy przez swobodne badanie przy pomocy magisterium, czyli nauczania, przez wymianę myśli i dialog, przez co jedni drugim wykładają prawdę, jaką znaleźli albo sądzą, że znaleźli, aby nawzajem pomóc sobie w szukaniu prawdy. Skoro zaś prawda została poznana, należy mocno przy niej trwać osobistym przeświadczeniem. Dialog ekumeniczny ma zasadnicze znaczenie. Przez taki bowiem dialog uzyskują wszyscy bliższe prawdy poznanie doktryny oraz życia jednej i drugiej wspólnoty i bardziej bezstronną ocenę. Wtedy też te wspólnoty osiągają pełniejszą współpracę we wszystkich zadaniach, które dla wspólnego dobra stawia przed nimi sumienie chrześcijańskie i gromadzą się, gdzie tylko się godzi, na jednomyślną modlitwę. Wszyscy wreszcie obliczają się ze swej wierności wobec woli Chrystusa co do Kościoła i jak należy biorą się rzetelnie do dzieła odnowy i reformy.